Proszę, nie przewijaj. To jest wiadomość dotycząca Twojego końca. Czy wiesz? W Biblii jest około 300 proroctw dotyczących pierwszego przyjścia Jezusa, ale aż ponad 2400 proroctw dotyczących Jego drugiego powrotu. To aż 8 razy więcej. Jeśli powrót Pana nie byłby ważny, to dlaczego Bóg miałby raz za razem nam o tym przypominać? Jeśli powrót można by traktować lekko, to dlaczego Bóg mówi o tym tak wiele razy? Słuchaj uważnie. On nie mówi tego, żeby cię przestraszyć, ale żeby cię zbawić. Ale jeśli nie odpowiesz, to właśnie to stanie się najmocniejszym dowodem przeciw tobie w dniu sądu. Bóg sam powiedział, nikt nie wie, że przyczyną powtarzających się przypomnień i nawoływań Boga wobec człowieka jest to, że Bóg przygotował już własnoręcznie katastrofę, jakiej wcześniej nie było, a która będzie wprost nie do zniesienia dla ciała i duszy człowieka. Nie jest to bowiem kara tylko dla ciała. Jest ona wymierzona także w duszę człowieka. Musisz wiedzieć jedno, jakąż wściekłość wyzwoli Bóg, jeśli jego plan nie dojdzie do skutku i nikt nie odpłaci mu za jego przypomnienia i nawoływania. Nie będzie to przypominać niczego, czego dotąd doświadczyła lub co poznała którakolwiek z jego istot stworzonych. Dlatego powiadam ci, że jest to katastrofa bez precedensu i nigdy też się nie powtórzy. Bóg ma bowiem w planie tylko ten jeden raz stworzyć ludzkość i tylko ten jeden raz ją zbawić. Jest to zatem pierwszy i zarazem ostatni raz. Dlatego nikt nie jest w stanie pojąć starannie przemyślanych intencji oraz żarliwego wyczekiwania, z jakimi Bóg tym razem zbawia ludzkość. Napomnienie Boga nie będzie trwało wiecznie. Jeśli nie odpowiesz, On nie będzie wiecznie stał u drzwi i pukał. W roku 2025 kataklizmy już się rozpoczęły. Okno, by przyjąć Pana i przygotować się na powrót, szybko się zamyka. Jeśli naprawdę chcesz zrozumieć, kiedy dokładnie Pan powróci, jak nie zostać odrzuconym, jak się przygotować już teraz, teraz. Dotknij linku WhatsApp na moim profilu. Dołącz do grupy poznającej słowa Boga, a otrzymasz. Usłyszysz prawdziwy głos Boga dziś. Zrozumiesz prawdę o powrocie i przyjmiesz Pana. Twoje imię zostanie zapisane w Księdze Życia. To sam Pan wyciąga do ciebie rękę. Nie pozwól, by zwlekanie stało się wiecznym żalem. Udostępnij ten post. Może jednym udostępnieniem uratujesz czyjąś duszę od wiecznej kary.